Zapraszamy na podróż w czasie. Chcemy Wam bowiem opowiedzieć o wielu niezwykłych wydarzeniach, które w zeszłym roku miały miejsce w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu. A że działo się sporo, to postaramy się, aby było ciekawie, ekscytująco, ale nie za długo.
Nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu rozpoczęliśmy od międzynarodowych warsztatów z trzydziestoosobową grupą gości z Litwy z Centrum Kultury Jonawa. Litwini chcieli poznać naszą ofertę, techniki pozyskiwania funduszy z Unii Europejskiej oraz nowoczesne narzędzia promocji. Staraliśmy się podzielić doświadczeniami i zainspirować. Wychodzimy z założenia, że współpraca międzynarodowa to inwestycja w przyszłość. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to aż jedenaście seansów z cyklu Elbląg na dużym ekranie w kinie Światowid, które obejrzane zostały przez dwa i pół tysiąca widzów. Styczniowe spotkanie dotyczyło architektury dawnego Elbląga, a gościem specjalnym była profesor Maria Lubocka-Hoffmann, historyk sztuki, konserwator zabytków, autorka koncepcji odbudowy elbląskiego Starego Miasta. W styczniu i w lutym z dziećmi, młodzieżą i piekarczykiem rozpoczęliśmy ferie zimowe pełne kreatywnych, plastycznych i twórczych wyzwań. Było radośnie i bardzo głośno.
Po feryjnym szaleństwie zadbaliśmy o ducha i zaprosiliśmy naszych odbiorców na koncert Wiolonczela i Rytmy, aby potem już w pełni skoncentrowani zaprosić Was, drodzy dziennikarze, na podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nie zabrakło pączków, statystyk i snucia planów, które udało się zrealizować. Swoją drogą sami widzicie, że te pączki stały się już naszą słodką tradycją. Skoro zrobiło się już tak bardzo słodko, to wykorzystamy ten moment i pochwalimy się. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym zorganizowaliśmy trzydzieści wernisaży i wystaw, na których gościliśmy ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy odbiorców. Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu nie tylko organizuje wystawy, ale także angażuje się w przygotowywanie ciekawych warsztatów i szkoleń, nawet takich, które nie zawsze odbywają się w instytucjach kultury. Przykładem tego niech będą warsztaty Design Perspectives, czyli wyjątkowe spotkanie, podczas którego dekoratorka i stylistka wnętrz podzieliła się swoją wiedzą o trendach w designie. W lutym kontynuowaliśmy także cykl Kulturne, czyli kreatywnie dla regionu. W całym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dotarliśmy z naszą ofertą edukacyjną do ponad stu osób w pięciu miejscowościach: Suchaczu, Łęczu, Gronowie Elbląskim, Gotkowie oraz Podągach.
W marzec weszliśmy tanecznym krokiem. W Światowidzie gościliśmy tancerzy z całej Polski podczas turnieju tańca Bażant oraz ogólnopolskiego turnieju tańca sportowego Jantar. Przed licznie zgromadzoną publicznością tancerze zaprezentowali swoje umiejętności. Turnieje te były nie tylko rywalizacją o najważniejsze laury, ale również wyjątkową okazją do spotkania i wymiany doświadczeń między tancerzami.
Choćby nawet się zbudził na dnie, przystajemy czasami na chwilę.
Inną wyjątkową okazją do wymiany doświadczeń między artystami była dwudziesta szósta edycja Ogólnopolskiego Festiwalu Sztuki Słowa Czy to jest kochanie? Od ponad już dwóch dekad jest to nasze szlagierowe wydarzenie, w którym uczestnicy prezentują wartościowy repertuar w dwóch kategoriach – recytacji i piosenki poetyckiej. Artyzmu, kultury i sztuki nie brakowało także podczas wielkanocnego jarmarku Pogrzeb Żuru i Śledzia, który przyciągnął ponad dwa tysiące trzystu odwiedzających. Trzymając rękę na pulsie, nie zapomnieliśmy o nowinkach technologicznych, dlatego zorganizowaliśmy szkolenie dotyczące sztucznej inteligencji. A I w działaniu, taki był tytuł szkolenia. Od razu dodamy, że film ten nie jest jego efektem.
piątego kwietnia w kinie Światowid odbyła się długo wyczekiwana premiera filmu Czerwone Maki, która przyciągnęła tłumy widzów. Regionalna Pracownia Digitalizacji opracowała i udostępniła dokumentację zboru mennonickiego w Jeziorze w gminie Markusy. Dział ten odgrywa kluczową rolę w zachowaniu dziedzictwa kulturowego, umożliwiając szerokiemu gronu odbiorców dostęp do cennych, historycznych zbiorów. Digitalizacja pozwala na ochronę zasobów przed zniszczeniem, jednocześnie stanowiąc cenne źródło dla naukowców i badaczy.
Maj to był istny raj dla miłośników kina. Przez dwa dni w kinie Światowid odbywały się konferencje, warsztaty i oczywiście seanse filmowe w ramach wydarzenia Wróćmy do regionów. W maju sporo działo się nie tylko na salach kinowych, ale także na sali widowiskowo-sportowej. Odbyły się wtedy ogólnopolskie konfrontacje taneczne, które zgromadziły pasjonatów tańca różnych stylów, od hip-hopu po taniec klasyczny. W maju świętowaliśmy także dwudziestolecie Polski w Unii Europejskiej, organizując piknik z koncertami na placu Kazimierza Jagiellończyka. Strzałem w dziesiątkę okazał się dziesiąty przegląd zespołów seniorskich Co nam w duszy gra. Rekordowa liczba dwudziestu czterech zespołów zaprezentowała swoje wokalne i aktorskie talenty.
W czerwcu razem z uczniami elbląskich szkół zagraliśmy w grę, w grę miejską, z dala od klawiatury, a bliżej kultury. Elbląg zamieniliśmy w ogromną planszę, a zadaniem uczestników było odkrywanie najważniejszych instytucji kultury. Miesiąc ten sprzyja organizacji uroczystych akademii podsumowujących rok szkolny, dlatego też po raz kolejny zorganizowaliśmy wernisaż wystawy końcoworocznej absolwentów Liceum Sztuk Plastycznych w Gronowie Górnym, którzy zaprezentowali swoje artystyczne talenty.
Lipiec i sierpień to czas wakacyjnego szaleństwa, warsztaty, półkolonie i mnóstwo atrakcji dla dzieci i młodzieży. Zostając w tematyce wakacyjnych szaleństw, nie mogliśmy pominąć premiery filmu Gru i Minionki pod przykrywką. Na najmłodszych widzów czekało sporo atrakcji. Jak przystało na Wojewódzką Instytucję Kultury, nie zaniedbywaliśmy także naszej aktywności w subregionie elbląskim, ale i na terenie całego województwa warmińsko-mazurskiego. Latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z naszą misją szerzenia kultury dotarliśmy do Węgorzewa, czyli do Muzeum Kultury Ludowej, a także do Tolkmicka, organizując koncert zespołu kameralnego Pro Musica Antica w kościele Świętego Jakuba Apostoła. Lato sprzyjało także organizacji imprez plenerowych. W Hucie Żuławskiej przygotowaliśmy wyjątkowo klimatyczny seans kina plenerowego. Wydarzenie cieszyło się ogromnym zainteresowaniem. Wszystko wskazuje na to, że wrócimy tam w tym roku.
We wrześniu kontynuowaliśmy nasze wyjazdowe działania. Tym razem odwiedziliśmy Braniewo. W tamtejszym Muzeum Ziemi Braniewskiej przygotowaliśmy kolejne wydarzenie w ramach regionaliów. Są to spotkania w różnych miastach województwa, w trakcie których odbywa się digitalizacja trzy D rodzinnych pamiątek oraz warsztaty regionalnych tradycji. Byliśmy także w Łęczu. W tej urokliwej wiosce odbyło się święto wiatru i podcieni. Wydarzenie to łączy lokalne tradycje z twórczością artystyczną, wszystko w akompaniamencie puszczania kolorowych latawców. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym pogoda nie dopisywała, ale nie mamy wątpliwości, że impreza ta stanie się nową, świecką tradycją.
Październik obfitował w taneczne emocje. Gościliśmy tancerzy tańców ludowych na ogólnopolskim turnieju tańców polskich Obursztynowe Korale, a także najlepszych z najlepszych tancerzy tańców towarzyskich na dwudziestym czwartym Międzynarodowym Turnieju Tańca Baltic Cup oraz na Mistrzostwach Europy Młodzieży w dziesięciu tańcach. Zawody te przyciągnęły na taneczny parkiet zawodników z całego świata, a na trybuny miłośników tańca na najwyższym poziomie. Światowid od lat słynie z realizacji wartościowych projektów unijnych. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęliśmy realizację międzynarodowego projektu The Effect, którego celem jest trwałe wzmocnienie organizacji społecznych i ich zdolności do współpracy z lokalną administracją.
Listopad upłynął pod znakiem Krajowego Planu Odbudowy. To wtedy w Światowidzie działo się najwięcej, choć trzeba pamiętać, że pierwsze kroki przy realizacji projektów rozpoczęliśmy już we wrześniu. W związku z faktem, że okazaliśmy się jedyną w województwie instytucją, która pozyskała środki na realizację aż czterech projektów, mieliśmy ręce pełne roboty. Nasze granty dotyczyły projektów Echo Regionu, Kreatywnie od wieków. Tu skupiliśmy się na działaniach edukacyjno-kulturalnych w regionie. Inspirowaliśmy dzieci ze szkół w Zielonce Pasłęckiej, w Małdytach, w Tolkmicku oraz w Słobitach. Finałem projektu był Festiwal Kreatywności, na który zaprosiliśmy uczniów do Światowida. Połączeni sztuką kreatywnie od wieków. Projekt cieszył się ogromnym powodzeniem wśród osób dorosłych. Odbyły się plenery malarskie w Ostródzie, Fromborku i Olsztynku, warsztaty fotograficzne zakończone wystawą oraz zajęcia teatralne sfinalizowane wystawieniem spektaklu. W ramach wyżej wymienionych projektów nie zabrakło także artystycznych konkursów. Sztuka drugiego życia. Dzięki temu projektowi w Światowidzie odbyły się ciekawe konferencje, debaty, warsztaty dotyczące ekologizacji kultury oraz szereg działań edukacyjnych i artystycznych, których motywem przewodnim były trendy i kierunki w sztuce. Kolejnym projektem był Światłocień. Obejmował on między innymi stworzenie multimedialnej wystawy. Wystawa, która pozwoliła spojrzeć na średniowiecze z innej, nietypowej perspektywy. Ale my chwilowo wyciszymy się, niech przemówią obrazy. Miesiąc listopad zapisał się także w naszej historii jako wyjątkowy czas spędzony z wyjątkowymi kobietami. Zorganizowaliśmy bowiem wydarzenie pod nazwą Artystyczne Inspiracje Kobiet. Jego elementami były między innymi spotkania z aktorką Katarzyną Żak, warsztaty dla pań, wernisaż wystawy portretów oraz debata z udziałem kreatywnych i twórczych kobiet. To był prawdziwy zastrzyk inspiracji.
Najbardziej magiczny czas w roku rozpoczęliśmy warmińsko-mazurskim jarmarkiem wyrobów artystycznych Sztukateria, który zgromadził blisko osiemdziesięciu wystawców i dwa i pół tysiąca odwiedzających. Zorganizowaliśmy także targi Seniora Teraz My, które były pełne energii i radości. Seniorzy po raz siódmy pokazali, że wiek to tylko liczba. Na zakończenie roku mieliśmy także prawdziwą gratkę dla całych rodzin, które lubią spędzać czas w kinie. Nasz czwarty festiwal filmów familijnych zgromadził sześciuset widzów, którzy mieli okazję obejrzeć kultowe kino familijne z myszką Miki w roli głównej. Festiwal jak zawsze przepełniony był mocą atrakcji. Po raz kolejny udowodniliśmy, że świat dobrego kina jest w kinie Światowid. Finałem, a może lepiej byłoby powiedzieć tanecznym finałem roku dwa tysiące dwudziestego czwartego były taneczne Mistrzostwa Województwa Warmińsko-Mazurskiego wraz z ogólnopolskim turniejem tańca sportowego i Pucharem Polski. Światowid znów stał się areną zmagań najlepszych w kraju par tanecznych.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty obfitował w przygotowanie czterech odcinków cyklu Światowid na szlaku. W najpiękniejszy z możliwych sposobów pokazywaliśmy uroki Węgorzewa, możliwości rzeki Elbląg, morskie tradycje Tolkmicka i piękno Fromborka. Cieszymy się, że odcinki doczekały się widowni online na poziomie ponad pięćdziesięciu tysięcy widzów. Nie odpuszczaliśmy również z publicystyką zawartą w programie Pasmo Kultury. W minionych dwunastu miesiącach wyemitowaliśmy szesnaście odcinków. Opublikowaliśmy je na kanale YouTube, Facebooku, Instagramie oraz Spotify. Przed światowidowym mikrofonem zasiedli ludzie kultury, sportu czy też polityki samorządowej. Łącznie wszystkie odcinki wygenerowały zasięg rzędu ponad siedemnastu tysięcy odbiorców online. Jakby tego było mało, to dodamy jeszcze, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przeprowadziliśmy pięć wielogodzinnych relacji live z absolutnie najważniejszych wydarzeń organizowanych przez Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu. Nasze streamingi w sumie zgromadziły przed laptopami, komórkami setki tysięcy widzów. Na koniec chciałoby się powiedzieć, ach, co to był za rok, ale do pełnego obrazu brakuje nam jeszcze kilku statystyk. Otóż w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym przygotowaliśmy dla naszych odbiorców ponad dwieście wydarzeń. Z naszej oferty skorzystało prawie sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Na Facebooku i Instagramie nasze wpisy dotarły do prawie trzech i pół miliona internautów, a na YouTubie nasze filmy obejrzało ponad sześćdziesiąt siedem tysięcy widzów. A więc teraz, co to był za rok?